Witam wszystkich w odcinku czwartym. Jest to czwarty odcinek, w którym z samego początku chciałem mówić, co w ostatnim odcinku robiłem i zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy, żeby wrzucić po prostu yy, tutaj skrypt, więc w tej chwili dzięki temu, że na O B S-ie mogę zatrzymać nagrywanie, to zatrzymam nagrywanie, wrzucę szybko skrypt, żeby nie było żadnych przerw ani żadnego dźwięku i za dosłownie sekundę wracam. Dobrze, już skrypt działa, nie ma z nim problemów. Jak widzicie, z prawej strony poprawiłem sobie layout, bo Pokemony nie były w złym miejscu zaznaczone. Teraz powinno już wszystko śmigać prawidłowo, nie powinno być żadnych problemów już technicznych, oprócz zmiany poziomu. Jak dostanie mój Pokémon poziom, to się nie zaktualizuje od razu, póki nie zamienię miejscami tego Pokemona, ale w sobotę i w niedzielę spróbuję to naprawić. Tak więc w ostatnim odcinku dotarłem tutaj, do tego miasta. Okazało się, że Barry tutaj był. Yy, była też, yy, pomocnik był tutaj, yy, profesora Rona, który znowu mnie oprowadził tutaj. Tutaj mogę biegać, więc myślę, że nie będę przedłużał i zobaczę, co się w tym mieście zna-, znajduje, prawda? Ym, jak zobaczyłem na samym początku, nie ma tutaj gyma, jest też jedno miejsce z lewej strony. Dobra, oczywiście też widać, że mam cztery Pokemony w ostatnim odcinku złapałem i pierwsze co zrobię, jak widać, są poobijane. Skoczę od razu do, yy, tutaj centrum medycznego. Też w komentarzach, yy, od widza taką podpowiedź dostałem, że jak jeden Pokémon w nocy albo rano siedzi, więc przejdę się tam, jak będę w niedzielę nagrywał odcinek, żeby na poniedziałek go wrzucić. Akurat będę mógł rano nagrać, albo bardzo wieczorem ten odcinek i wtedy się cofnę specjalnie, żeby złapać tego Pokemona. Jestem ciekaw, co to za Pokémon, tak więc jak mówiłem, oczywiście mogłem nie tracić czasu i mogłem od razu leczyć tutaj swoje Pokemony, ale nic się nie stało. Oczywiście przy okazji porozmawiam tutaj ze wszystkimi N P C-kami. Dobrze. Nic ciekawego nie powiedział. To wiedziałem o tym bardzo dobrze z poprzednich wersji Pokemonów. Dobrze.
Tutaj jest jakaś osoba. Oczywiście z nią porozmawiam. Też o tym wiedziałem. Dobra, wejdę teraz do sklepu i zobaczę, co mogę zakupić w tym miejscu. Dwóch sprzedawców jest, jeszcze tego nie widziałem. Uuu. Airmail. Bardzo ciekawy przedmiot, bardzo ciekawy Pokeball. Jeszcze się z takim Pokeballem nie spotkałem. Łapiąc leczy Pokemona i wszystkie statusy likwiduje, więc mogę tym... Yy, kupię z pięć takich Healbali. Jeszcze się nie spotkałem z takim Pokeballem. Przyda się. Dzięki temu jak złapię Pokemona jakiegoś, będę mógł od razu go trenować. Co za wspaniały Pokeball w tym momencie. To jest druga osoba. Mam już wystarczającą ilość Pokeboli, potionów, antidoty i Paraliż Heal. Więc nie potrzebuję jeszcze tutaj w tym markecie. Porozmawiam tutaj z tymi osobami. Tutaj mi podpowiedział, jak należy łapać Pokemony, żeby łatwiej je złapać, czyli obniżyć ich zdrowie do czerwonego, jak się czerwone zdrowie zapali i wtedy można złapać. Dobrze, ta osoba o repelu mi podpowiedziała. Dobrze, był tu Barry, ale uciekł stąd, z tego co pamiętam w ostatnim odcinku. Wejdę tutaj, ale nie będę rozmawiał tutaj z... O, tutaj Barry stoi, tak, wydaje mi się, tutaj. Wiedziałem, że on jest w tym mieście. Jest. Aha, zapomniałem, że paczkę miałem mu tutaj przynieść. Na całe szczęście dostałem od niego mapę. Cieszę się, że tutaj wszedłem. Nie chciałem tutaj wchodzić, zapomniałem, że tutaj się znajduje on. I bym nie dostał mapy, bym bez mapy chodził. Jestem ciekawy, czy jakbym poszedł dalej, coś by mnie zablokowało i by powiedział: nie, nie możesz iść dalej, musisz wrócić, znaleźć Barrego, dać mu y, ten pakunek i wtedy dostaniesz mapę i możesz iść dalej.
Dobra, nie będę tutaj z tymi osobami rozmawiał, ale tam widzę Pokebola, spróbuję to ukraść. Zwiększa atak. Dobra, z nikim nie będę rozmawiał, zapewne będą chcieli mnie tutaj uczyć yy, o Pokemonach, jak na razie nie chcę. Dalej tutaj nie mogę przejść, z tego co pamiętam. Muszę mieć wszystkie odznaki, żeby się tutaj wybrać. No dobra, i teraz mogę spojrzeć na mapę, jak mapa wygląda, bo jeszcze nie widziałem, czyli w plecak. Tutaj mogę szybko kliknąć myszką, przeklikiwać key item, mapa, pięknie. I on się wybiera do Airbrook City, więc i też tutaj się wybiorę w tym momencie. Mogę powiększyć. Prawy przycisk. Co to robi? Pokazuje mi to layout tego miasta. Bardzo fajnie. Opis wszystkiego jest. Coś niesamowitego. Dobra, czy którą drogą będę szedł? Droga dwieście trzecia. Dobra, to miasto jest bardzo blisko. Jak się to miasto nazywa? O, jeszcze yy, rekorder dostałem. Użyłem. Nacisnę tutaj, zobaczę, co się stanie. Nie mam nic zapisanego. Jestem ciekaw, jak się zapisuje tutaj te walki. Bardzo fajne, bardzo fajne. Dobra. Oj, nie sądziłem, że ktoś tutaj przyjdzie i będzie chciał ze mną rozmawiać. Pokétch. Nie wiem, co to jest. A. Dobra, czyli moim teraz zadaniem jest znaleźć trzech klaunów. Dzięki temu dostanę zegarek. Dobra, to jest jeden klaun. Tak, zgadza się. Dobra, jeszcze dwa muszę znaleźć. Mam nadzieję, że nie są oni w budynkach, tylko po prostu tutaj siedzą. W mieście.
Dobra, zrobię drużynę, zobaczę, na jakiej to za- zasadzie działa. Nazwę tą drużynę, nie wiem, Mu, jak krowa robi. Aha, ja stworzyłem tylko grupę, ale nikt do mnie nie może dołączyć. Na emulatorze, dobra, następny clown. Oczywiście, że może trzymać jakiś przedmiot. On coś tu blokuje, blokuje jakieś przejście. Chyba bym nie mógł nawet się tutaj wybrać, gdybym po prostu nie odpowiedział na pytanie. Później zapewne on zniknie. Stacja gier. Jak widać, w tym mieście jest bardzo mało F P S-ów. To jest zadziwiające. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane. Coś miasto ma do siebie takiego. Ostatni clown. Nawet nie przeczytałem, co chciał powiedzieć. Aha, już wiem. To nie jest ważne. Dobra, nie chcę z tobą rozmawiać. Tylko w tym momencie pobiegnę na dół, porozmawiam z tamtą osobą, do ten dostanę przedmiot. Pokewatch. Może już jest ta godzina, że będę mógł sprawdzić, nie sprawdzić, tylko znaleźć tego po prostu yy, Pokemona, bo chyba o dwudziestej. Szybko teraz zobaczę w komentarzach po drodze. Muszę wejść po prostu. Tak mało F P S-ów, nie wiem, lepiej porozmawiam tutaj z tą osobą. Ona odejdzie. Tutaj mam Pokewatch, jak to ładniej wygląda w tym momencie. I sprawdzę, od której godziny znajdują się te Pokemony po prostu. Iceball mi napisał. Tak. Czyli o dwudziestej, prawda? Jest dziewiętnasta dwadzieścia pięć, więc się nie wybiorę. Po prostu w niedzielę nagram odcinek o wiele, o wiele później i wtedy się tam wybiorę, więc nie mogę za daleko odejść.
O, tutaj mogę klikać na Pokemony. Dobrze. Super sprawa. Nie wiem, co to robi. Liczba kroków? Tak, zgadza się. Super sprawa z tym. Mogę resetować. Jeszcze co tutaj jest. A kalkulator. Myślałem, że to jak jakiś telefon jest. Dobra, mniejsza z tym. Dobra, czyli tutaj będzie widać, jakie Pokemony mam. Nie, no trochę głupio wygląda. Lepiej pokazywać czas, prawda? Nie ma innych opcji. Mogę go wyłączyć. Czy on cały czas będzie po prostu tutaj występował? Myślę, że będzie cały czas tutaj występował. Bardzo, bardzo ciekawe. Zauważyłem też, że jak klikam, to jest animacja. Dobra, podoba mi się. Niech będzie ten czas. Będzie wiadomo, która godzina. Tutaj Pikachu pod zegarkiem patrzy na mnie. Więc wyruszam dalej. Muszę tutaj wszystkie budynki obejść. Nadal nie chcę mnie przepuścić tutaj. Może jest jakaś inna droga, nie mam pojęcia. Ale tutaj mogę wejść, prawda? Tutaj zegarki sprzedają. Tutaj chyba jest następna droga. Zgadza się, ale tą drogą nie idę, bo idę do następnego miasta. Nie pamiętam już, jak te miasto się nazywa, więc sobie w tym momencie przypomnę. Oreburgh City. Zobaczę jeszcze, co może tutaj na mnie czekać. Dobra, to była chwila przerwy, bo zacząłem kaszleć. Nie chciałem, żeby po prostu w mikrofonie było słychać mój kaszel. Mogliście przed chwilą słyszeć, że po prostu yy, zmienił mi się głos, bo miałem chrypkę. Dobra, chyba nic ciekawego tutaj nie będzie. Nic ciekawego mi nie mówią. Jeszcze raz, co?
Dobra, może nowe opcje dostanę w tym zegarku. Nie, nie chcę rozmawiać, nie chcę ten po prostu reportażu, żeby o mnie zrobili. Dobra, więc jeszcze sprawdzę, co u góry się znajduje. I ruszę dalej. Jak ładnie tutaj te Pokemony wyglądają. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś miał Pokemony koło siebie. Co to jest za Pokemon? Pachirisu. Jeszcze nie widziałem go. Dobra, to przeczytam, jak ma informację. Komputer. Tylko ma jedną opcję. Nic więcej nie ma żadnych opcji. Może w przyszłości będzie miał więcej opcji ten zegarek. Na razie nie ma. Nie będę się przejmował. Jak dostanę nowe opcje, to będę trzymał w zanadrzu ten zegarek. Na razie będzie wyświetlony czas. Fajnie jest, jak coś się wyświetla. Jak macie pomysł, co mogę tutaj jeszcze wrzucić, może będziecie woleli, żeby y, lista Pokemonów tu była, żebym klikał, jak one ćwierkają, śpiewają, <laughs> po prostu szczekają. Ich zdrowie. Liczbę kroków może. Kalkulator na pewno nie. Na razie zegarek myślę, że będzie najlepszym z tych wszystkich apek, które znajdują się tutaj. Aha, czyli coś Pokeball widzę, Pokeball. Schował mi się tu Pokeball, ledwo co zauważyłem go z potionem. Zawsze potion się przyda. Mignął mi przed oczami coś czerwonego. Tutaj nie mogę wejść. Jeszcze zobaczę, co tutaj jest za miejsce. I zaraz pójdę w prawo. Już blisko jestem, żeby pójść do następnego miasta.
Dobra, Quick Clawa dostałem. Nie sądziłem, że tak wcześnie dostanę jakiś przedmiot. Z tego co pamiętam, Quick, La, Quick Claw jest przedmiotem, dzięki któremu jest szansa, że twój Pokémon zaatakuje jako pierwszy. Zobaczę, czy, czy mam rację. Bidoof dostanie ten przedmiot, bo jak na razie on będzie walczył z przeciwnikami. Czyli dam mu ten przedmiot. Dobra, Bidoof dostał przedmiot. Zobaczę jeszcze, co na piętrze się znajduje. Możliwe, że następny przedmiot jakiś się może znajdować. Uwielbiam tego Pokebola, tego Healballa. Dobra, to chyba już tutaj byłem w każdym z budynków, więc mogę wyruszyć do następnego miasta. Na mapie opisało mi, że to miasto jest bardzo, ale to bardzo blisko i droga nie jest ciężka. Dobra, czyli na drogę dwieście czwartą nie idę, tylko od razu już w tym momencie mogę wyruszyć tutaj na drogę, chyba to była dwieście druga droga, dwieście trzecia. Już Barry tu na mnie czeka. Domyślam się, że będzie chciał ze mną walczyć. Od razu już nawet nie mogłem wybrać, że nie chcę walczyć. Pierwszy raz, kiedy z nim walczyłem, to mogłem wybrać, czy chcę walczyć, czy nie chcę walczyć. Wybrałem, że chcę walczyć. Dobra. Tutaj wysłał mi Pokemona Starly z siódmym poziomem. Bidoof po prostu ma teraz ten przedmiot, dzięki któremu może zaatakować jako pierwszy. Więc zobaczę, czy mu się uda. Nie udało mu się, ale przeciwnik zaatakował mnie umiejętność, po umiejętnością i mój atak został zmniejszony. Oczywiście to nie koniec, bo twój Pokémon zapewne ubije mojego Pokémona, ale pozwolę na to, żeby któryś z innych po prostu moich Pokémonów yy, ubił go i dostał bardzo dużo doświadczenia. Poświęcę przynajmniej dwa Pokémony, żeby jeden z nich dostał bardzo dużo. Dobra, Starly na Starly walczą. Oczywiście znowu zmniejszył mi atak. Może to i dobrze.
Ponownie zmniejszył atak. Może Starly pokona Starly i dostanie dużo doświadczenia. Uuu, raczej już nie. Teraz bardzo mało zdrowia zabieram temu Pokemonowi. Ale póki będzie tą umiejętność używał na mnie, cieszę się z tego powodu. Nie wiem, co przeciwnik robi, ale coś mu ta walka nie wychodzi. Powinien od razu już mnie atakować. Jak zabieram przeciwnikowi jeden punkt życia. O, to był krytyczny cios, czy co się stało w tym momencie, że tak dużo punktów zdrowia zabrałem mu? Dobra, quick attack. Nie powinien mój Pokémon paść. A przeciwnik padnie i dostanę dużo doświadczenia w tym momencie. Bardzo dużo. Dostał następny poziom, poziom piąty. Statystyki mu się od razu zwiększyły. I nauczył się quick attacku. Następny poziom zdobędzie. Wyśmienicie. Zamienić na innego Pokemona. Spróbuję zamienić, bo możliwe, że Starly da sobie tą małpkę, którą przeciwnik posiada w tym momencie, załatwić. Więc tutaj y, Shinxa wyślę, żeby po prostu trochę obrażeń przeciwnikowi zadał. I później y, Starly wyskoczy i spróbuje go ubić quick atakiem. Dobra, ma dziewiąty poziom. Tylko zmniejsza w tym momencie moją obronę. Bardzo mało punktów zdrowia zabieram temu Pokemonowi. Nie dziwię się, bo ma dziewiąty poziom. Dobra, Starly. Zobaczymy, czy sobie poradzisz. Mam nadzieję, że na jednego ciosa nie padniesz po prostu. Zobaczę, czy mogę y, sprawdzić po prostu. Y, tutaj, mogę sprawdzać. Bardzo super tutaj dodali tą możliwość. czterdzieści. To ma trzydzieści pięć, więc tylko quick atakiem opłaca się atakować. Nie opłaca się mieć y, tackle w ogóle. Quick atak zabiera o wiele więcej punktów zdrowia. Może teraz jak Lirem będzie mnie przeciwnik cały czas atakował, to mam szansę O, nie zaatakował mnie. Dobra, to w tym momencie mój główny Pokémon, Turtwig, dostanie dużo doświadczenia. Później się cofnę do centrum medycznego, żeby jeszcze podleczyć swoje Pokémony. Uuu, krytyczny cios mu wszedł, zadał mi bardzo dużo obrażeń. Mam nadzieję, że znowu nie ten, nie zaatakuje mnie. Na całe szczęście tylko umiejętnością mnie tą pomagającą rzucił, że zmniejszy mi obrażenia. To by było źle, gdyby teraz Scratch mnie zaatakował i by Scratch ten miał cios krytyczny. Wtedy jest duża, ale to duża szansa, że po prostu mój Pokémon by padł. Okazuje się, że ten Chimchar jeszcze jest o wiele szybszy od mojego tutaj Turtwiga, Turtwiga i po prostu atakuje jako pierwszy, ale wygrałem. Bardzo, ale to bardzo dużo doświadczenia zdobywam w tym momencie. Mogę, może jakiś jeszcze dostanę atak nowy. Absorb. Będzie mógł się leczyć. Super sprawa. Dobra, więc myślę, że zanim pójdę do tego miasta, po prostu wyleczę swoje Pokemony. Jeszcze sprawdzę, co robi Absorb, jakim jest typem ataku, bo w tej wersji gry po prostu ataki mogą być specjalne albo normalne. I zobaczę, czy Absorb jest normalnym atakiem, czy specjalnym. Ile po prostu obrażeń, ile ma powera zadaje. Dobra. Turtwig, pokaż po prostu swoje ataki w tym momencie. Uuu, bardzo mało. I chyba to jest atak specjalny. Ale ma bardzo, bardzo mało yy, po prostu powera. Zobaczę statystyki mojego Pokemona. Specjalny atak też ma bardzo mały, więc mi się nie opłaca po prostu używać tego ataku. Może będzie mi się yy, opłacało, kiedy będę walczył z Pokemonem, nie wiem, yy, kamiennym albo Pokemonem yy, wodnym. To wtedy się przyda. Tutaj jeszcze, zanim zakończę odcinek, bo już przyszedł czas, żeby zakończyć, nie dojdę dzisiaj do miasta. Pójdę jutro do tego miasta o nazwie Zaraz powiem jakiej. Jeszcze wcześniej cofnę się, prawda, bo jak powiedziałem, w niedzielę jak będę nagrywał, to zacznę albo bardzo rano nagrywać odcinek, albo wieczorem i cofnę się na drogę, chyba była to droga sto pierwsza, żeby złapać tego Pokemona, który pojawia się rano albo wieczorem. Tak więc jak po prostu się tutaj key items, town map, chciałem kliknąć po prostu tutaj na ekranie lewym na mapę z przyzwyczajenia. Dobra, w następnym odcinku dojdę o Oreburgh City. Mam nadzieję, że tam już Gym Leader się znajduje. Prawda? Mogę plusikiem dać i zobaczyć. Chyba jeszcze się nie znajduje tutaj Gym Leader. Nie wiem, co tam się znajduje. Hearthome City zobaczę. Może się znajduje tam Gym, bo jak tutaj widać, nie jest wyświetlone, yy, czy się znajduje Gym, czy nie. Myślę, że taki podłużny jeden yy, żółty z prawej strony yy, ekranik, nie ekranik, tylko kwadracik, powoduje, że to jest gym. Tutaj jest trochę inny, zobaczę. Tutaj z lewej strony też bym mógł się wybrać, bo jest bliżej ta droga, ale najpierw pójdę za Barrym, zobaczę, gdzie on po prostu yy, pokaże mi, gdzie iść. Tak więc chciałbym wszystkim podziękować za obejrzenie tego odcinka, życzyć wszystkim yy, miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!